Poduszki i materace livasia z wypełnieniem z naturalnego kapoku to zrównoważona alternatywa dla tradycyjnych materacy piankowych i znakomite rozwiązanie dla zwolenników minimalistycznego stylu życia. Do spania, medytowania lub biwakowania materace z kapoku to naturalne, uniwersalne produkty. Kapokowe wypełnienie nie odkształca się i jest szczególnie pomocne w przypadku bólu pleców oraz podczas relaksu. Materace wypełnione kapokiem świetnie sprawdzają się też w przypadku spania poza domem, ponieważ pozwalają w mgnieniu oka zmienić każdy samochód w kamper. Oddychające włókno kapokowe umożliwia optymalną wymianę ciepła i w ten sposób zapewnia przyjemną temperaturę do spania. Kapok to naturalny surowiec pozyskiwany z drzewa kapokowego. Nasze ręcznie wytwarzane materace są wypełnione w stu procentach puchem tej rośliny. Wypróbuj włókno kapokowe i ciesz się naturalnym komfortem. Livasia. Kapok zapewniający naturalny relaks.